Cześć, witamy ponownie w kolejnej części Dead Island, gdzie krew, flaki i zombiaki są na porządku dziennym. Kupa w waszych spodniach jest tylko kwestią czasu.
<laughs>
Ej, a ze mną.
Nie. Nieprawda, jestem Antoszka. E, cześć!
One of the sewer tunnels goes under the river. It leads to the other side.
A! A, zombiak!
But the sewage level needs to be lowered first, 'cause right now everything is flooded.
A nie, to tylko ty. E, e, ty jesteś płaska.
We can go to the maintenance building and I can
Dobra.
No a ty pożyczasz.
show you what and how, but you need to help.
Ty.
Co tu mam? Escort Joseph to the... Ojejku, no dobra, no. Josie, idziemy. A Josie ma pałę z tyłu. Ty zobacz jaką Josie...
Josie, Josie chce do Rosie.
Josie, Josie tak trochę wygląda jak Mario, Mario w ten... W murzyńskiej wersji.
Tak. I ma, ma stringi.
Skąd? O Jezu, nie, wygląda jakby miał kupę w majtkach.
<laughs> Troszkę.
Niedobry ty, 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 niedobry ty.
Help.
Co help?
To, to jest tak napisane na murze.
A. Ty no chodź, bo Mario nam ucieka. Mario, gdzie ty tak zakurwiasz?
Spokojnie. Siepaj go, siepaj go tam.
No Mario, no nie, Mario, no. Z grzybkiem walczyłeś?
Biegnę, biegnę za nim.
Mario, z grzybkiem walczyłeś, a przed zombie spierdalasz? No nie.
Ale trzeba by było mieć na haju, żeby wymyślić e, tych ślusarzy, znaczy hydraulików, którzy biegają po mapie w prawo, tylko zbierają grzybki i wchodzą do tych, do rur. Trzeba było nieźle palić przed tym wymyśleniem.
<laughs> No zobacz jaki ten. Jaki sukces odnieśli.
Tak.
Bodzio, mówiłem ci, zamknij ją.
Cicho. Jestem teraz skupiony.
Mario, gdzie ty nas prowadzisz? A Mario idzie z tą swoją rurką. Dzielnie ją trzyma. Aha. Mario, doganiam cię.
Chroń go, a nie.
No przecież biegnę za nim. Bez kitu, taki niedobry, niedobry ty.
Gonią mnie.
They're everywhere. Send them to hell!
Słucham?
A i teraz oni... No Jezus, i teraz oni będą przybiegać, a my musimy...
To idź tam, ja tutaj będę stał. O, idę.
Masz czaszki na mapie, widzisz je? To znaczy skąd oni przychodzą. Chyba ci się by przydała pomoc, co?
Nie patrzę się na mapę. Prawdziwy mężczyzna nie patrzy na mapę. Prawdziwy murzyn nie patrzy na mapę.
Szkoda, że niestety w spodnie też nigdy nie patrzysz.
Nie muszę, mam tego ludzi. Poza tym to na pierwszy rzut oka widać, że duży.
<laughs> W powiększeniu w lupie chyba. Pod lupą. No lej go, no. Dziękuję. Oh, yeah.
Dawaj te snaki, bo potrzebuję.
No tak, ty i ten twój humor z gimbazy, no.
Słucham?
No, ziomuś.
Jezus, weź to twoje dildo.
Ile w ogóle to expa dostajemy za to?
Nie wiem, cztery i pół tysiąca chyba.
Nie, to nie jest główny quest.
To jest główny quest.
Dobra, to ewidentnie mogę to zaakceptować.
To, to twoje afrykańskie dildo z masy payrollowej wydaje jeszcze dźwięki.
The end of days, and yet he worries only about making.
Ja bym chciał się tu włamać, mogę?
Nie wydaje mi się.
Stay close.
Ty na pewno masz ten.
Dobra, chodź za nim, bo on biegnie.
Hey, wait up.
No Jezus, no już biegnę, biegnę. Chciałem sobie sprawdzić, czy ma.
You, you see him over there?
Ale Mario masz.
No i gdzie oni są?
Już Mario biegnie jeszcze.
Tylko nie rzuć mi tego w twarz. Nie chcę z tego zginąć.
<laughs> No wiem, raz było fajnie. Ej Mario, no nie tak szybko. Niosę butlę ze sobą, zwolnij. Jezus. Pomóc ci?
<laughs> Nie.
Zauważyłem. Dobra.
To jest wspaniały ten, taki feeling jest po prostu... Tak wchodzi w nich idealnie. O Boże, o Boże, tu ich jest.
Dobra, olewam.
Chodź tu.
Gdzie? Odsuń, odsuń się. No nie! Musiałem pięć pocisków zużyć, żeby trafić w jakąś śmieszną butelkę. Czy tą. No Jezus. No ja to sobie wezmę.
Dobra, chodź, chodź za Mario, bo go biją. Seriously go biją, ja pierdzielę. Zostaw go.
Leżeć!
Kurde, ile on miał życia. Haha! Ale... Frajer.
Gdzie Mario?
Nie wiem, koń go.
Czemu Mario jest, się skaleczył? Gdzie on jest? A tu.
Uwaga.
Jezu, będziemy... Jakieś gównienie będziemy chodzić.
Don't let me die like this!
Co? Co za foczki?
Ty, ja wiem, że lubisz tam ten, być z nimi sam na sam, ale Mario sam się nie obroni.
Goni ci właśnie pięć zombiaków. Jak, jak się z tym czujesz?
Tak? Nie. Nie wiem, nie widzę ich. Leżeć. Dziękuję. Zostaw mojego Mario. Ty też.
Dobra, olewam ich.
O Jezus! Mario zaraz zginie. A wtedy będzie uj. Tak mi się... No, no.
No nie, dzięki, nie.
Widzisz, mówiłem ci, że Mario sam się nie ochroni. No jejku, jejku. No dobra.
To jest główny quest na pewno?
Tak.
Dobrze, że są tak blisko te checkpointy. Jak to mówią, sejwucho, chojwucho.
<laughs> No ja nie wiem, ja nie wiem, co ty tam robisz tam.
Jestem naładowany. Mogę wystrzelić zaraz z rage'a.
Może lepiej nie.
Jestem przygotowany na, na najcięższy.
Tylko pamiętaj, wytrzyj później, wytrzyj później monitor, żebyś coś widział. O Jezus!
<laughs> Haha.
Ale warta. Chryste, panie. Gdzie jest, gdzie jest Mario?
Biegnie.
Tu.
Tylko że ja mam pół życia.
Masz furię, to w nich wleci.
Za mało ich trochę było, ale no dobra. Może być.
Ci odam. Grzeczniej mówię.
Muszę tą furię zwiększyć sobie, bo to...
Grzeczniej mówię.
Wiem, że mówisz grzecznie.
We're here. Behind that door is the entrance to the sewers.
No to co, ja pierwszy wchodzę, czy ty od...
Lead the way.
Dobra, masz, atakuj.
<laughs> Chapter six. Underdog. Underdog. To też było w jakiejś kreskówce. Josie. Co by Josie chciał? pięć tysięcy expa. Musimy water flow odciąć.
Let's get to work then.
No dobra.
Wow.
Co?
Czekaj. No miałem ścinkę. No może jak otworzę ten folder z tym nagraniem, to będzie chyba tam trzydzieści plików.
Underdog, underdog. Na górę, rozumiem. No dobra. It's hop, it's hop, it's hop.
Wow, wow.
Dobrze.
Hmm, czy ja przejdę tędy? Przejdę.
Jakieś zawory tu śmieszne są. <laughs> O Boże.
Leżeć. Leżeć. I... No i spa... I je, palę się zgiął. Ty... Mujin.
Co jest znowu?
Mujin z Afryka.
Chciałem go skopać, ale...
Nie wyszło. No.
Co musimy tu zrobić? Dalej.
I co tyle?
Dobra.
No gdzie to jest? Gdzie, gdzie ja mam to otworzyć? Pewnie dalej. Gdzie ty polazłeś?
Idę naprawić sobie broń. O, pokazało mi się na mapie, gdzie, gdzie musimy iść.
No ty gdzieś, jak ty tam zszedłeś?
Zeskoczyłem do wody.
Tu nie ma wody.
Jest, był taki most. A teraz nie ma, no tak. A wcześniej była.
Złamałem się chyba kulas. Pyk. Hycu, hycu.
Dobra.
Kogo tylko tam pukasz, Mudzinie? O Jezus, o Jezus.
Pijemy. Tu masz I D card.
Widzisz? I D. Pyk, pyk. No dałem, a co nie?
O, o. Ewidentnie za długo leżał w wodzie.
Jezus, czym on żyga? A kurwa.
Nie wiem, czy może, ale wiem, co będzie miał zaraz w, w, w ustach.
Żeby ci nie odgryzł.
O Jezu, co to jest? A ja się przestraszyłem, ja pierdzielę.
<laughs> O, papa. <laughs> Ojej. Było takie śmieszne.
To zawsze jest śmieszne, kiedy dzieje się komuś innemu.
O. Dobra. Nie ma więcej tego? No nic.
Czekaj, ja muszę tam do ciebie wrócić.
Dobra, idziemy, idziemy do Żygimena.
Ojż ty w dupsko, ale on wali z daleka. Weź broń lepiej jakąś. W sensie pistolet.
No jak chcesz. Mam tylko osiem pocisków. A ja nie wiem, gdzie on jest.
Musisz zejść po ten... Słucham.
Pomocy!
W czym?
Biją mnie. Połamałem sobie kulasy skacząc.
Czemu mi nie mówisz, że zombie tu przyszło?
E, przyszli zombiacy. Dobra, tu muszę coś wziąć.
Wysadziłem się. The hell, kurwa.
Perfect.
Co to jest? Jezus. A Mario przyszedł ze swoją rurką i se stoi. Znaczy nie ma go już nawet chyba. No co za kurwa. Nie żygaj tylko na mnie.
O, to jest jakiś szok mod.
O, zżygał się na mnie i chyba długo se... Dobra, odciąłem ci głowę, odciąłem ci mózg, dobrze.
Nie wiem, gdzie jestem, ale chyba, do, chyba dobrze idę.
Ty, nie mogę się ruszyć, bo ten mnie tutaj oblewa swoimi jakimiś wydzielinami ohydnymi.
Zabiłem go. Ale zaraz umrę. Jednak nie udało się. O pięć tysięcy dostaliśmy expa.
Dobra, zwiększyłem sobie plecaczek.
Ewidentnie lepiej w tą grę gra się w ten z kimś niż samemu.
No, samemu nie było tak ciekawie.
Patrz, jaki mam dużo ten, więcej od ciebie expa. O dwadzieścia tysięcy prawie. Jestem koksem w końcu. Tak. Dobrze, że gram to w pierwszy raz, więc mam duże zaskoczenia za każdym razem. A tu możemy wejść. Nie idziemy tutaj?
A co tu jest?
Nie wiem.
Może tam dalej się idzie. Dobra, chodź.
E, duży... Ząbek duży tu jest.
Chodź do kościka.
Czekaj, czekaj, muszę go sklepać.
Te zombiaki stały z... No ginże już. Gleba. Mm. Mhm.
Może ci pomóc?
No tak fajnie by było. Tam jest żygacz. Trzeba go... Przeskoczyłem go, czaisz to? Nie mam staminy. Ale to ciebie tam opluję co najwyżej.
Zabiłeś go?
Ta.
O, to szybko.
No bo do niego trzeba... O, coś mnie tu... Do niego trzeba, zauważyłem... Tak jest, tak myślałem, że ty... O. Do niego trzeba podejść i go lać, to wtedy chyba się...
On ma mało życia, po prostu wali mocno.
Te odgłosy są przerażające, ci powiem.
Możemy wejść, ja tu wejdę. O, kolka, nawet dwie. To jest ten koleś tu, który wybucha.
No, to pech, bo mam tylko dwa pociski.
Co za walker jakiś.
Oj, żeż ty! On mnie wypierdolił na strzała.
Zginąłeś?
Kurwa, ty jedna, ty! Pinduj cię zaraz... Siemka.
Zabiłeś go?
Nie, wysadził się.
Dobra, musimy tu wejść? Nie, a.
O Jezus, znowu? No i nie mam amunicji.
Biegnij, biegnij.
No wiem, że nie more bullets. I znowu padłem.
Niedobrze.
Da chuj. No i co to ma być? Co to kurwa ma być? Ja tu się staram i... Ach.
A on nie wybucha po tym, jak się w niego rzuci raz? Czymś?
Nie. Wybucha jak zjedziesz mu życie, albo jak y, będzie...
To jest, to jest ten żygający.
Bum cię z dzitki. Może byś mi pomógł.
Uwaga.
Co? A.
Dobrze. Teraz się ro- robi coraz fajniej. Idziemy dalej. Tu możemy wejść.
Dalej idziemy.
O, to jest I D i pasek.
Gdzie jest I D?
Tam leży w skrzynce.
No jest faktycznie. I D card zero czterdzieści osiem. Gdzie ty idziesz? Nie tam się idzie.
Wiem, ale szukam może jakiejś znajdźki. Dobra, tutaj tam też się nie idzie, ale tam coś pewien jest, leży. Coś dobrego?
Nie. Fiutki.
<laughs> Tutaj jakiś zły fan. Czemu tak skaczesz? Masz, masz taką umiejętność? Bo tak skaczesz tak, bo lubisz.
Bo lubię, bo zawsze się przewróci i wtedy mam parościej.
Aha. Pamiętajcie, atak ze wskoku zawsze mocniejszy jest. Tak w każdej grze.
Rady. Pamiętacie, pamiętajcie. Bez ręczniczka i nawilżacza nie wchodźcie gdzie nie trzeba.
<laughs>
Te, teraz dopiero to skumałeś?
Nie, tak o, o, o czymś innym pomyślałem. Boomstick. A, coś tu mamy. Pipe'a. I workbench.
Leżeć. Leżeć, kurwa.
Może ta broń jest mało wytrzymała. Ona zdaje kosmiczny damage, ale jest mało wytrzymała. Medic kit. Wchodzimy.
Na pełnej kurwie.
Tutaj nic nie ma. Pamiętajcie, liczy się pierwsze pierdolnięcie. Musisz go odrzucić na dwa metry.
Ten się zaciął beczkę. No dobra, ale już się odciął i dostałem. Mhm.
Dobra, tutaj nic. Mapy nie ma.
Może byś szedł, a nie tak się bawisz.
Ja patrzę na mapę, której nie ma.
Hmm. Inteligent.
Eee, żyję.
Bo cię podniosłem.
Jak niby?
E nacisnąłem.
Nie, nie ma takiej opcji przecież.
Jest, bo mi się pojawiła.
Aha, no to fajnie, po dwunastu odcinkach dopiero nam teraz.
Chyba, że, chyba, że, chyba, że miałeś tyle życia i przeżyłeś. Ale wyglądało tak...
Mi się wydaje, że wstałem.
Wyglądało tak, jakbym cię macnął moje magiczne rączki i... No. Reszta ciała sprawiły, że wstałeś. O, ci mają hełmy. Oż ty, ty. Ty, ty chuju. Ty, ty, ty chujce, ty. O, no.
O, już ma, jesteśmy blisko.
Coś mnie... A, tutaj. Dobra. Pyk.
O, o. O, weź...
Co?
Czekaj, stój.
No jakbym miał pistolet, nie byłoby problemu.
Woo! Wyszło.
Jak to by było?
Bo... Musisz to bronią rzucić, żeby wybuchło.
A, to nie.
No, mam jeszcze piętnaście pocisków. Uratowałem ci właśnie życie.
Tak? To nie zauważyłem.
Tak.
Dobra, i teraz sobie damy punkcik... Mm, w tego rage'a może. Tak. Żeby szybciej się ładował. Dobra akcja była. Z tym rzutem.
Akcja masturbacja.
Taka akcja, taka sytuacja.
No mówię ci, akcja masturbacja. Nawilżacz, papier i wszystko na...
M- mógłbyś nie przynosić swoich rodzinnych problemów na YouTube'a? Dziękuję.
Jak rodzinnych.
No już co, co robisz z bratem.
Ehm. Nie, nieprawda. Mógłbyś mnie nie oczerniać?
Dobra, możemy skończyć odcinek.
Nie, nie możemy.
Akurat siódmy ten chapter. City Hall part pierwszy.
Jesteś pewien?
Jo.
To żegnaj się.
Loading screen mam jeszcze. O, udało się. Gdzie ja jestem, gdzie ja jestem?
Jest.
Dobra, dziękujemy za uwagę. To był kolejny odcinek. Będą kolejne niedługo i zapraszamy do oglądania. Na razie.
Trzymajcie się, na razie.